Zastanawialiście się kiedyś, czy warto pozwolić kotu spać z wami w łóżku? Z jednej strony no to takie urocze, miękki, ciepły futerko obok, ciche mruczenie, poczucie wygody i spokoju. Z drugiej strony, za tym uroczym obrazkiem mogą kryć się rzeczy, o których wielu nie zdaje sobie sprawy. Kot w łóżku to nie tylko wygodne czy w zależności od nastroju. To kwestia zdrowia, nawyków, zachowań, a czasem ukrytych ryzyk, o których warto wiedzieć z wyprzedzeniem. Dziś zastanowimy się, kiedy spanie z kotem przynosi radość i korzyści, a kiedy może stać się prawdziwym problemem. Co na ten temat mówią weterynarze i naukowcy? Jak zrozumieć, czy warto pozwolić swojemu futrzanemu przyjacielowi dzielić z wami poduszkę? Czy może lepiej ustalić granice? Niektóre rzeczy mogą was zaskoczyć, a nawet sprawić, że zmienicie swoje podejście do tego nawyku. Kiedy kot śpi obok nas, staje się nie tylko towarzyszem w łóżku, ale także prawdziwym źródłem komfortu psychicznego. Jego ciche mruczenie, ciepły oddech, delikatne dotknięcie – wszystko to tworzy wyjątkową atmosferę komfortu i bezpieczeństwa, w której łatwiej się uspokoić. Naukowcy dawno udowodnili, że mruczenie kotów działa na ludzi jak naturalny antystres. Rytmiczne dźwięki o częstotliwości od 25 do 150 Hz mogą obniżać poziom kortyzolu, hormonu stresu i jednocześnie zwiększać produkcję serotoniny, hormonu szczęścia. Jest to szczególnie ważne dla osób cierpiących na stany lękowe, bezsenność lub poczucie osamotnienia. Kiedy obok nas jest żywe stworzenie, które bezwarunkowo nas akceptuje, nie wymaga wyjaśnień i po prostu jest obok, nawet najcięższe myśli odchodzą. Kot w łóżku może stać się dla człowieka czymś w rodzaju kotwicy bezpieczeństwa, punktem oparcia, który pomaga się zrelaksować i poczuć spokojnie. Wielu właścicieli zauważa, z kotem obok zasypianie staje się łatwiejsze, sen głębszy, a budzenie się łagodniejsze. Spanie z kotem to nie tylko wyraz przywiązania. To prawdziwy rytuał zaufania, który wzmacnia więź emocjonalną między człowiekiem a zwierzęciem. W naturze koty wybierają, z kim odpoczywać lub spać, opierając się na najwyższym poziomie zaufania. Spanie obok siebie oznacza pewność, że jesteś bezpieczny, że nie zostaniesz zdradzony ani zaatakowany w momencie całkowitej bezbronności. Kiedy kot sam przychodzi do was do łóżka, zwija się w kulkę u nóg lub kładzie się na klatce piersiowej, pokazuje jeden z najwyższych poziomów przywiązania. A człowiek, przyjmując go obok siebie, odwdzięcza się. Jesteś tu mile widziany, jesteś tu bezpieczny. Taka subtelna wymiana zaufania i ciepła sprawia, że relacje między kotem a właścicielem stają się znacznie silniejsze.
Bo wspólny sen to nie tylko wspólna przestrzeń, ale i wymiana emocji, poczucie bliskości, przynależności, spokoju. Regularny kontakt przez sen pomaga kotu lepiej odczuwać nastrój właściciela, a człowiekowi lepiej rozumieć zachowanie swojego pupila. To wzmacnia niewidzialną nić emocjonalną między wami, czyniąc ją silniejszą i bardziej odporną, szczególnie w chwilach stresu czy zmian życiowych. Pozwalając kotu spać z tobą, nieświadomie pogłębiasz waszą więź. To gest bez słów, który mówi: ta jesteśmy razem, ufam ci, i kot odpowiada tym samym. Dla kota spanie obok człowieka to nie tylko kwestia przywiązania, ale także poczucie głębokiego bezpieczeństwa. Kiedy kot wybiera miejsce u nóg, na klatce piersiowej lub obok na poduszce, de facto ufa ci najbardziej w swojej bezbronniejszej postaci. W naturze koty zawsze wybierają dla snu zaciszne, chronione miejsca, gdzie nikt nie będzie mógł ich niespodziewanie zaatakować. Jeśli kot spokojnie zasypia obok ciebie, oznacza to, że dla niego jesteś gwarancją spokoju, tarczą przed potencjalnymi zagrożeniami. Wspólny sen pomaga kotu zmniejszyć poziom stresu, który nieuchronnie pojawia się nawet u zwierząt domowych. Hałasy za oknem, zmiana otoczenia, wizyty gości. Czując ciepło i oddech ukochanego człowieka obok, kot uspokaja się szybciej, jego sen staje się głębszy, a ogólny stan emocjonalny stabilniejszy. Co więcej, taka forma interakcji wzmacnia zaufanie na głębokim poziomie. Zwierzę rozumie, że właściciel to ten, kto jest obok, nie tylko w chwilach aktywności, ale także w momentach całkowitej bezbronności. Pozwalając kotu spać z tobą, tworzysz dla niego emocjonalną wyspę bezpieczeństwa. To nie tylko zbliża, ale także sprawia, że twój pupil staje się bardziej pewny siebie i szczęśliwy w codziennym życiu. Mimo wszystkich zalet wspólnego snu z kotem, nie można zapominać, że nasze futrzane przyjaciółki mają swój rytm czuwania i odpoczynku. I ten rytm nie zawsze pokrywa się z ludzkim. Koty to z natury nocni łowcy. Nawet jeśli twój pupil wydaje się spokojny w ciągu dnia, w nocy może obudzić się instynkt łowiecki. Skakanie po łóżku, przenoszenie się z miejsca na miejsce, nagłe bieganie po pokoju, ciche miał w pobliżu ucha. Wszystko to może łatwo zakłócić głęboką fazę snu człowieka. Nawet najmniejsze ruchy kota w łóżku, zmiana pozycji, wstawanie, odejście i powrót mogą powodować mikrosen, o którym nie zawsze jesteśmy świadomi, ale który wpływa na jakość naszego snu. W efekcie uczucie zmęczenia rano, trudności w zasypianiu lub powierzchowny sen. Jest to szczególnie uciążliwe dla osób, które mają problemy z bezsennością, łatwo budzą się lub są nadmiernie zestresowane. W takim przypadku nawet delikatne mruczenie w nocy może stanowić przeszkodę w pełnym wypoczynku.
Kot w łóżku to nie tylko komfort, ale także potencjalne ryzyko obniżenia jakości snu. Jeśli czujesz, że twój sen jest powierzchowny, często się budzisz lub budzisz się zmęczony, może warto zastanowić się, czy ten puszysty towarzysz nie zakłóca ci snu. Kocia sierść wydaje się nieszkodliwa, ale dla wielu ludzi może stać się źródłem poważnych problemów zdrowotnych. W rzeczywistości alergie wywołują nie same włosy, jak się powszechnie uważa, ale drobne cząsteczki, ślina, łuski skóry, łupież i wydzieliny gruczołów łojowych, które osiadają na sierści i rozprzestrzeniają się po całym domu. Kiedy kot śpi z tobą w łóżku, te mikroskalowe cząsteczki gromadzą się na poduszce, kołdrze, prześcieradle. Oddychasz nimi przez całą noc, godzinami, bez przerw. Dla osób z wrażliwym układem odpornościowym lub skłonnych do alergii może to stanowić prawdziwy problem. Pierwsze objawy mogą być niezauważalne. Zatkany nos rano, lekki kaszel, swędzenie oczu. Z czasem stały kontakt z alergenami może wywołać przewlekłe procesy zapalne w drogach oddechowych, nasilić objawy astmy lub wywołać nowe reakcje alergiczne. Jest to szczególnie niebezpieczne dla dzieci, osób starszych oraz tych, którzy mają problemy z układem oddechowym. Jeśli zauważasz dziwne objawy oddechowe, które nasilają się w nocy, warto zastanowić się. Być może nie chodzi tylko o kurz czy sezon, ale o to, kto śpi z tobą w łóżku. W takim przypadku warto przemyśleć zasady wspólnego spania dla zdrowia wszystkich domowników. Nawet najczystszy kot nie jest stworzeniem sterylnym. Ważne jest, aby pamiętać, że nasze pupile mają kontakt z otoczeniem, przynosząc na swojej sierści, łapach i w ślinie wiele mikroorganizmów. Niektóre z tych mikroorganizmów są całkowicie nieszkodliwe dla kotów, ale mogą stanowić zagrożenie dla ludzi, zwłaszcza jeśli ich odporność jest osłabiona. Na sierści i skórze kota mogą znajdować się bakterie wywołujące infekcje skórne, reakcje alergiczne lub nawet choroby dróg oddechowych. Należy też pamiętać o pasożytach. Pchły, kleszcze, robaki. Wszystko to może trafić do domu wraz z zwierzęciem, nawet jeśli nigdy nie wychodzi ono na zewnątrz. Czasami pasożyty przenoszą się przez buty właścicieli lub z jedzeniem, a kot staje się ich nieświadomym nosicielem. Szczególne niebezpieczeństwo stanowią choroby takie jak toksoplazmoza. Infekcja, która może być przekazywana człowiekowi przez kontakt z sierścią lub śliną. Chociaż prawdopodobieństwo zarażenia jest niewielkie przy zachowaniu higieny, ryzyko nadal istnieje. A znacznie rośnie, gdy kot śpi w łóżku, stykając się z odkrytymi częściami skóry lub pościelą. Jeśli masz osłabioną odporność lub w domu są małe dzieci, osoby starsze lub kobiety w ciąży, warto przemyśleć rozsądne ograniczenia wspólnego spania dla ogólnego bezpieczeństwa. Wspólne spanie z kotem może wydawać się uroczym, nieszkodliwym nawykiem, dopóki nie zacznie wpływać na zachowanie zwierzęcia.
Ważne jest, by pamiętać, każdy powtarzający się rytuał kształtuje u kota stabilny wzór postrzegania norm. Kiedy kot regularnie śpi w twoim łóżku, może zacząć traktować to miejsce jako swoją terytorium. A to oznacza, że próby ograniczenia jej dostępu w przyszłości mogą wywołać stres, niezadowolenie, agresję lub nawet demonstracyjne zachowanie, znaki, drapanie mebli, odmowa korzystania z kuwety. Szczególnie wyraźnie objawia się to u kotów z wyraźnym instynktem terytorialnym. Ważne jest dla nich, aby wiedzieć, gdzie znajduje się ich strefa, a jeśli wasze łóżko staje się częścią tej strefy, przywrócenie granic może okazać się bardzo trudne. Ponadto wspólne spanie czasem utrudnia właściwą socjalizację. Kot zaczyna postrzegać siebie jako równego właścicielowi lub nawet wyższego w hierarchii, co wpływa na jej zachowanie w codziennym życiu. Ignorowanie zakazów, agresywne reakcje, wymagania. I jeszcze jeden ważny punkt. Jeśli kot przyzwyczai się zasypiać tylko w łóżku właściciela, może odczuwać niepokój w jego nieobecności, okazując oznaki stresu. Miauczenie, zachowanie poszukujące, niszczenie przedmiotów. Koty to zwierzęta terytorialne. Dla nich porządek w przestrzeni i wyraźna hierarchia mają duże znaczenie, nawet jeśli zewnętrznie nie zawsze jest to widoczne. Kiedy kotowi bezwarunkowo pozwala się spać w łóżku, szczególnie bez ustalenia jasnych zasad, może zacząć postrzegać siebie nie tylko jako równorzędnego członka rodziny, ale jako właściciela części terytorium, w tym przypadku waszego łóżka. To subtelna, niemal niewidoczna na początku zmiana ról. Kot może zacząć ustanawiać własne zasady, zajmować najlepsze miejsca na łóżku, opierać się na przenoszeniu, żądać natychmiastowej uwagi w nocy. W niektórych przypadkach może to prowadzić do wzrostu kapryśności, dominującego zachowania, a nawet agresji, gdy próbujesz zmienić ustalone zasady. Zaburzenie hierarchii wpływa także na codzienne zachowanie. Kot staje się mniej wrażliwy na zakazy, zaczyna rządzić sytuacją, wykazując upór tam, gdzie wcześniej respektował granice. Ważne jest, aby zrozumieć. Dla kota zasady ustalone przez człowieka to nie okrucieństwo, lecz gwarancja zrozumiałego, stabilnego świata, w którym czuje się pewnie. Jeśli wspólne spanie nie jest odpowiednio zorganizowane, może zaburzyć wewnętrzną hierarchię i wpłynąć na relacje z pupilem. Aby zachować równowagę zaufania i szacunku, ważne jest, by dawać kotu miłość, ale bez rezygnacji z rozsądnej kontroli nad przestrzenią. Wspólny sen z kotem to nie zawsze albo wszystko, albo nic.
Ważne jest, aby zrozumieć, jeśli chcesz dzielić łóżko z pupilem, można to zrobić bezpiecznie i komfortowo. Kluczowe jest odpowiednie zorganizowanie tego procesu. Pierwsza zasada to czystość. Regularne czyszczenie sierści, kontrolowanie zdrowia zwierzęcia, ochrona przed pasożytami i terminowe szczepienia to warunki niezbędne, jeśli kot ma spać obok ciebie. Druga zasada – stworzenie granic osobistych. Dobrze, jeśli kot ma swoje własne miejsce w łóżku, oddzielny koc, miejsce przy nogach lub specjalne legowisko. To pomaga zachować balans terytorialny i przyzwyczaja pupila do określonych ram. Trzecia zasada – obserwowanie własnego samopoczucia. Jeśli pojawiają się objawy alergii, pogarsza się jakość snu lub nasilają się przewlekłe choroby, warto przemyśleć zasady wspólnego odpoczynku. Czasami wystarczy ograniczyć dostęp kota do łóżka tylko w nocy, zachowując kontakt w ciągu dnia. Czwórta zasada. Szanowanie potrzeb samego kota. Jeśli pupil od czasu do czasu wychodzi w nocy lub zmienia miejsce snu, nie należy nalegać na jego stałą obecność. To naturalne. Znalezienie równowagi między wygodą a rozsądną troską o pupila jest jak najbardziej możliwe. Wspólny sen z kotem może stać się wspaniałą częścią waszego życia, jeśli oparty jest na szacunku, dbałości o zdrowie i wyraźnym zrozumieniu granic. Wspieraj wideo lajkiem, jeśli ten temat do ciebie trafił i koniecznie napisz w komentarzach, czy twój kot śpi z tobą? Jakie to wywołuje wrażenia? Twój doświadczenie może pomóc innym znaleźć ich właściwą odpowiedź na to wydające się proste, ale bardzo ważne pytanie.